Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w programie z cyklu Ty śmieciu, ekocyklicznie o gospodarce. Ten odcinek postanowiliśmy poświęcić plastikowi i temu, jaki wpływ plastik ma na środowisko i na nasze zdrowie. A witają Państwa jak zwykle dr Katarzyna Michniewska, prezes firmy Eko Cykl.
Dzień dobry. I Maciej Orłoś, najbardziej zaangażowany w kwestie ekologiczne dziennikarz w Polsce.
No, jeden z. Proszę Państwa, myślę, że śmiało można powiedzieć, że plastik ostatnio nie ma dobrego PR-u. Na przykład mówi się o tym, jest taki pogląd, że w 2050 roku w morzach i oceanach będzie więcej plastiku niż ryb. Brzmi to przerażająco.
Ciężko sobie w ogóle to wyobrazić samą
Tak, tylko że po pierwsze, jeśli tak się stanie, to co z tego wynika?
idea.
Po drugie, czy możemy temu jakoś zapobiec? Możemy coś zrobić, żeby jednak tak się nie stało?
W niektórych miejscach, jak się podróżuje, to już tak naprawdę w taki sposób to wygląda, kiedy trzeba pływać między odpadami, między plastikami. Jest to widok przerażający.
Ale pani doktor, zdarzyło się pani coś takiego? Widziała pani taką sytuację gdzieś na jakimś morzu czy oceanie?
Widziałam na plaży taką ilość odpadów, która praktycznie pokrywała piasek. Nie było widać piasku.
To nie było w Polsce.
To nie było w Polsce.
Bo ja w Polsce owszem, i to ostatnio podczas wakacji, widziałem w Bałtyku jakieś tam, nie wiem, pływające, dryfujące butelki, jakieś inne fragmenty odpadów, ale nigdy jeszcze na polskiej plaży nie widziałem czegoś takiego. Byłoby to oczywiście straszne, przerażające, ale takie filmy można znaleźć na przykład na YouTubie bez żadnego problemu.
Mhm.
Więc co by było, gdyby tak się stało? To chyba z tego by wynikało, że już w ogóle nie moglibyśmy jeść ryb na przykład.
No już teraz mówi się o tym, że ilość plastiku, która zalega w morzach i oceanach od lat 70., 80. poprzedniego stulecia, zaczęła się rozkładać, no bo tak mniej więcej szacuje się ten proces i przenika do organizmów żywych, przenika do zwierząt, które potem my zjadamy i powoduje, że w pewnym sensie my zaczynamy te odpady, które wyrzucamy w taki sposób niekontrolowany, zjadać.
Mhm. Mhm. Mam tutaj notatki na ten temat. Otóż Chodzi o związki nazywane endokrynnie czynnymi, które przenikają do wody, żywności i powietrza. No i wnikają przez błony śluzowe, zjadamy je, wchłaniamy przez skórę i podczas oddychania i tak dalej, i tak dalej. Ma to konsekwencje dotyczące naszego zdrowia.
Mhm. Tak, i powoduje mnóstwo chorób różnego rodzaju, które można śmiało już powiedzieć, że są dane statystyczne na ten temat, które się nasilają, czyli nowotwory, kwestia otyłości, różnego rodzaju alergie. Z tym mamy do czynienia na co dzień.
Jest to przerażające i ma pani rację. Ja już teraz zresztą łapię się na tym, że kiedy mam zjeść rybę, którą miałbym kupić w sklepie, to zaczynam się zastanawiać, czy to właściwie jest sens. Ja próbuję ograniczyć spożycie mięsa, ale lubię ryby. No ale z kolei jeśli chodzi o ryby, no to pojawia się ten wątek plastiku, które te ryby mogły zjeść.
Ja myślę, że pan redaktor nie przesadza. Ja nawet czasami mam takie wrażenie, ponieważ bardzo lubię ryby i bardzo dużo jem ryb surowych, odnoszę czasami wrażenie, że ta ryba smakuje inaczej. I wydaje mi się, że coraz bardziej czuć, że w tych rybach są inne elementy niż to, co kiedyś jadło się jako świeżą rybę, co nazywało się świeżą rybą.
Ale zdaje się, że w takim razie nie ma odwrotu. Znaczy już nic z tym nie zrobimy, bo nawet gdybyśmy oczyścili morza i oceany z dryfującego plastiku, a wiadomo, że tego jest tam bardzo dużo, jest ta słynna wyspa wielkości 1/3 Europy, dryfująca gdzieś po Pacyfiku, ale przecież to nie jest jedyna wyspa, są mniejsze wyspy plastiku, czy też w ogóle odpadów dryfujące na przykład po Oceanie Atlantyckim.
Mhm.
Więc gdybyśmy nawet powyjmowali te wszystkie śmieci z tych oceanów, no to i tak nas nie ratuje przed tym, co się już tam przedostało do wód i po prostu tam będzie.
No najgorsze są te plastiki, które już zaczęły się rozkładać, tak?
Tak.
Czyli nanocząsteczki tworzyw, no one są praktycznie nie do wyłapania. Można by powiedzieć, chociaż nie jest to łatwe, że łatwo byłoby pozbierać te wszystkie odpady, które dryfują, ale co z tymi, które już gdzieś tam się przedostały i które...
Właśnie o to pytałem. No to co z tym? Co z tymi nanocząsteczkami? Już jesteśmy bez szans, to one już tam zostaną na zawsze.
No ja nie chciałabym...
Nie wymienimy wód w morzach i oceanach.
Prawda, to prawda. Sama ta myśl i w ogóle wyobrażenie tego w skali globalnej jest przerażające. Natomiast no, jest ileś pomysłów, sposobów, inicjatyw, które nakłaniają do tego, że jednak powinniśmy drastycznie ograniczyć wykorzystanie plastiku, ponieważ plastik sam w sobie nie jest zły. Oczywiście zawdzięczamy plastikowi Wiele, wiele różnego rodzaju udogodnień, czy chociażby cała medycyna bazuje na plastiku, komputery, budownictwo, motoryzacja.
Pani doktor, tego programu nie nagralibyśmy bez plastiku.
Dokładnie, dokładnie tak.
Ile plastiku jest w sprzęcie służącym do nagrywania.
Mhm. Natomiast jest wiele takich sytuacji, w których ze zwykłej wygody nadużywamy plastiku, wykorzystujemy jednorazowe opakowania, jednorazowe naczynia. Podobno Polacy średnio statystycznie wykorzystują 400 foliówek rocznie, gdzie można by równie dobrze mieć jedną torbę materiałową i ograniczyć takie zużycie tworzyw i dzięki temu również oczyścić środowisko z tego, co krąży.
To jest bardzo ważny wątek i może pochylmy się nad nim przez chwilę, czyli wątek dotyczący używania plastikowych na przykład opakowań jednorazowych, których powinniśmy jak najmniej używać. Czyli to, co pani przed chwilą powiedziała, torby materiałowe, z którymi chodzimy na zakupy, ale co jeszcze możemy dodać do tego? Naczynia jednorazowe plastikowe,
Słomki.
słomki plastikowe, kubki, no, naczynia właśnie. Coś jeszcze?
Często jest tak, że ktoś robi zakupy i jednego banana, czy jedną brzoskwinię, czy jedną bułkę pakuje w woreczek. Też można zupełnie sobie inaczej z tym poradzić. Nie jest to nam potrzebne.
Mhm. A butelki na wodę. Woda w butelkach plastikowych jest sprzedawana no, prawie wszędzie. Rzadko spotyka się w gruncie rzeczy wodę w szklanych butelkach. I no co z tym możemy zrobić? Możemy mieć swoją jedną butelkę plastikową, do której będziemy dolewać wodę, tak? Ale
A ja bym nawet powiedziała, że nie plastikową, że na przykład szklaną. Ja w Australii byłam bardzo zdziwiona, bo co kilkaset metrów są tam wodopoje, gdzie można napełniać taką butelkę, którą się ma cały czas ze sobą, którą się używa wielokrotnie.
ja wiem, tutaj jest to uwaga do kierowców i pasażerów. Wiem, z butelek szklanych podczas jazdy samochodem trudniej pije się wodę, dlatego że przy jakimś ruchu można narazić swoje zęby na jakąś kontuzję na przykład, ale trudno, coś za coś i myślę, że jest to do przepracowania, prawda?
Jak najbardziej, zwłaszcza że są różnego rodzaju termosy, kubki, które naprawdę i fajnie wyglądają i też są dużo zdrowsze.
Mhm. Mhm. To był wątek plastikowych opakowań jednorazowych, których zużycie powinniśmy ograniczać. A teraz przez chwilę o tym plastiku, który się nadaje do recyklingu i o tym, który się nie nadaje do recyklingu, bo to jest też ważna informacja i można ją znaleźć na opakowaniach. Czym ten plastik się różni od siebie?
To bardziej chodzi o substancje, jakie są zawarte w tych tworzywach. Jeśli chodzi o zdrowie człowieka, to każdy rodzaj plastiku ma takie oznaczenia, 3 strzałki i w środku cyfra. I jeśli chodzi o te oznaczenia, to cyfra 2, 4 i 5 to są te plastiki, które są bezpieczne dla zdrowia, natomiast pozostałe, szczególnie ta oznaczona cyfrą 7, czyli grupa inne, to są te rodzaje plastików, których powinniśmy unikać, jeśli chodzi o pakowanie naszych produktów, które spożywamy, czy bezpośredni kontakt ze skórą, czy z organizmem, ponieważ tak naprawdę nie wiemy, co producent wymyślił i co zostało tam zamieszczone.
Czyli jeżeli znajdziemy na opakowaniu siódemkę, to co powinniśmy zrobić?
To raczej małym dzieciom w takiej butelce nie podawajmy picia.
Mhm. A jak jest z recyklingiem plastiku?
Są również rodzaje opakowań czy produktów, które są łatwiejsze do recyklingu i są bardziej pożądane. Tutaj chyba najbardziej powodzeniem cieszą się butelki PET, bo na pewno pan redaktor słyszał, że na przykład z butelek PET można wyprodukować polary czy różnego rodzaju ubrania.
Mhm.
Natomiast ta grupa, chociażby wspomniana siódma, jest to taka mieszanka, z którą tak naprawdę ciężko rozpoznać, co zrobić.
Cokolwiek zrobić.
Tak.
Z moich notatek wynika, że na świecie recyklingowi poddawane jest jedynie około 15% wyprodukowanych wyrobów z tworzyw sztucznych i na przykład 25% w Chinach, 30% w Unii Europejskiej i tylko 9% w Stanach Zjednoczonych. 8 milionów ton rocznie trafia do mórz i oceanów. Czyli z tym recyklingiem to w ogóle słabo i znowu podczas kolejnego programu z cyklu Ty śmieciu wracamy do idei Zero Waste i do idei 3R, czyli Reduce, Reuse i Recycle. Czyli w gruncie rzeczy chodzi w tym wszystkim jak najbardziej, przede wszystkim chodzi w tym o to, żeby ograniczać zużycie.
Dokładnie tak. I tutaj przerażające jest z jednej strony to, że tak mało z tych plastikowych produktów, opakowań jest poddawane recyklingowi, ale drugą bardzo przerażającą rzeczą jest to, że w tak ogromnym tempie przyrasta ilość tych produktów, tych opakowań z tworzyw sztucznych. My po prostu jesteśmy bardzo wygodni, przyzwyczailiśmy się do tego i tak naprawdę to jest kilkanaście sekund czasami cykl życia takiego produktu czy takiego opakowania. Ale myślę, że gdyby w sklepach nie wręczano nam stale tych toreb i nie oferowano ich, to mielibyśmy łatwiej zapamiętać, że jednak musimy ją wziąć, prawda?
Właśnie, przerzućmy trochę tej winy na sklepy, gdzie tych torebek jest po prostu do użycia bez ograniczeń. Podchodząc do stanowiska w supermarkecie z owocami czy warzywami, co mamy do opakowania tych warzyw i owoców? Oczywiście torebki, takie małe, najmniejsze torebki foliowe, no i tego jest cała masa, one są po prostu wszechobecne. A gdyby ich nie było?
Są takie sklepy, co prawda niewiele, ale są takie sklepy, które nie kuszą nas foliówkami i myślę, że takie sklepy mają.
A wiem, pani doktor mówi teraz na przykład o takim jednym sklepie w Warszawie, jednym jedynym na całą Warszawę, gdzie w ogóle nie ma żadnych opakowań, tylko się kupuje na wagę i opakowuje się to, wrzuca się do jakichś swoich pojemników.
Ale może jak będziemy coraz częściej mówić o tym sklepie, to będzie ich więcej.
Oby tak było, oby tak było. No ale wróćmy do tego plastiku i do złego wpływu plastiku na nasze zdrowie. Mówiliśmy już o tym, że skoro te nanocząsteczki wnikają do wód, to coraz więcej mamy obaw przy spożywaniu ryb czy owoców morza, co gorsza, owoców morza również. Ale przecież plastik i jego wpływ na nasze zdrowie nie dotyczy tego, co się dzieje w wodach.
Nie tylko układ pokarmowy, prawda? Też przez skórę.
No właśnie.
Ostatnio była taka informacja na temat wycofania całej partii ubrań, które były właśnie w jakiś sposób skażone, które były niebezpieczne dla zdrowia. Były to ubrania z recyklingu, które również w nieodpowiedni sposób przygotowane stanowiły zagrożenie dla życia.
Mhm.
Też myślę, że każdy słyszał o takich historiach, kiedy zabawki dla dzieci produkowane były produkowane z substancji, które były niebezpieczne. Więc naprawdę sytuacja robi się coraz bardziej poważna i tak naprawdę z każdej strony, czy to poprzez szczotkę do czesania włosów, czy szczoteczkę do zębów, czy opakowanie, w którym...
Bo jak już mówiliśmy, plastik jest wszechobecny.
Dokładnie tak.
I pani doktor, powiedzmy teraz o tych badaniach, o których myślimy. Ja ciągle mam wiele znaków zapytania w głowie, jak ja dam radę, ale może warto spróbować.
No myślę, że to jest nasza odpowiedzialność, nasz obowiązek, skoro edukujemy i mówimy o tym, to może spróbujmy, czy udałoby nam się przez pół roku żyć bez plastiku, co oczywiście będzie dla naszego zdrowia, myślę, zbawienne. Przynajmniej tak powinno być.
Mhm.
Sprawdzimy to.
Tak, to może powiedzmy, no to badanie ma polegać na tym, że przebadamy się na zawartość, obecność plastiku w naszym ciele, tak? I trzeba będzie, znaczy pobiorą nam krew, czy coś jeszcze, jakieś inne próbki?
Będziemy musieli oddać mocz i oddać próbki kurzu z pomieszczenia, w którym najczęściej przebywamy.
A.
A następnie przez pół roku starać się unikać plastiku w każdej formie, czyli wymienić nasze przedmioty codziennego użytku. Będziemy musieli stosować kosmetyki bez substancji, na przykład bez mikrogranulek plastiku, które są wszechobecne w kremach. Będziemy musieli czasami zrobić sobie kosmetyki samodzielnie albo poszukać takich surowców naturalnych bez plastiku i po pół roku znowu poddamy się takiemu samemu badaniu i przedstawimy wyniki.
Przepraszam, że się tak zawiesiłem, ale próbuję sobie to wyobrazić. Czy Państwo mogą sobie to wyobrazić? Życie bez plastiku albo no, w każdym razie z wielkim ograniczeniem plastiku. Skoro plastik jest wszechobecny, jak to zrobić? Tak jak pani doktor powiedziała, szczoteczka do zębów, przecież nie ma drewnianych szczoteczek, a może są.
Ja nawet słyszałam, że będziemy musieli paragonów unikać. Ja już zaczęłam nawet. Tam też są jakieś substancje, są nasączone czymś, co ma bardzo negatywny wpływ na zdrowie.
Ale paragony są papierowe. Ale paragony są ważne ze względów fiskalnych, więc prawda? No, <laughs> no dobrze, ale nie, no można.
Może wersja elektroniczna paragonu byłaby zdrowsza.
O, właśnie. A okulary? Przecież te okulary, i pani doktor też ma okulary, one są z tworzyw sztucznych. Moje są chyba częściowo z metalu, częściowo z plastiku, ale czy mam zmienić okulary?
Nie wiem, wszystkiego się dowiemy w instrukcji.
Powiedzą nam.
Powiedzą nam i podzielimy się tą wiedzą.
I na pewno się tą wiedzą właśnie podzielimy i powiemy Państwu, jakie będą wyniki tych badań, no ale to zajmie nam trochę czasu, ponieważ potrzebne jest pół roku.
Minimum pół roku, takie są wymagania.
Minimum. Mhm. A może później już nam tak zostanie, że z rozpędu przestamy mieć kontakt z plastikiem.
No ja na to liczę, że nam się spodoba i że te wyniki nas zmotywują i że też może Państwa zarazimy takim podejściem i takim stylem życia.
Wrócimy do tego tematu, do tego wątku, o którym mówiliśmy, czyli do badań, którym się poddamy. A tymczasem kończymy kolejny program z cyklu Ty śmieciu ekocyklicznie o gospodarce. Do widzenia Państwu.
Do widzenia.
Wydobywamy zieleń z odpadów.